When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding.
No weźcie go, zamurujcie, zamurujcie go.
Zabiłem!
Loli! Loli!
W końcu, kurwa, kiedyś trzeba było forma muta.
Nice one.
Pchamy, pchamy.
Jazda.
Kurwa, żyjcie mordy!
Ja zalibi,
We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we
Mówiłeś mnie, mordo.
Na masy, gruby przodem, robisz za tarczę.
No kurwa, knokają mnie, schudłem chyba.
Gruby tank, gruby tank.
A jestem! A, gówno, prawda.
Dobra, gruby jebać i kurwa, pchamy do serca.
10 w sercu ich zostało.
Jaką poliżę, pa.
Smoka gruby bierz.
Pa, jak Każdego.
Nie ma ich, nie ma tu ich. Dwóch zostało! Dwóch ich zostało.
Dawajcie, kurwa.
Teraz mamy to.
Wjeżdżać tu.
No tu polizał, idiota, ten ty chuj.
kurwa.
Nie no, a gdzie te kurwa?
Gruby jebać i kurwa, pchamy do serca.
10 w sercu ich zostało.
Jaką poliżę, pa.
Smoka gruby bierz.
Pa, jak Każdego.
Nie ma ich, nie ma tu ich. Dwóch zostało! Dwóch ich zostało.
Dawajcie, kurwa.
Teraz mamy to.
Wjeżdżać tu.
No tu polizał, idiota, ten ty chuj.
Nie no, a gdzie te kurwa mówy? Bo ja ich nie widzę.
Dobra, serce przejęte. Dwóch zostało.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
A stójcie tutaj, stójcie, stójcie, odknokowujcie ich.
O dobra,
No ja ich knokam wszystkich.
O kurwa, ale mnie